Nie musisz robić się na pełnym gazie, możesz tylko lecieć w miarę nisko, bo rozpoznamy sobie teren.
Oj, ogień KM-u z przodu.
Strzały przed nami.
Tak.
Strzelcy, spróbujcie wyeliminować.
Darek, taka sugestia, żebyście, jak Helka ma tak prowadzić ogień, to może byś grupa szturmowa by wyszła, a gunnerzy by zostali.
Mhm, no może tak zrobimy, podzielimy się na dwie grupy, śmigłowiec będzie krążył z strzelcami. Dobra, pilot, chcę zrobić coś takiego.
Ostrzał z KM-a i krążymy nad lotniskiem.
Zrób duży nawrót, ustaw się mniej więcej na wieżę lotniskową i bardzo nisko podejdź pod wieżę.
No.
Następnie zahamujesz i szybko nas wysadzisz.
Dobra.
Tylko już musisz zniżać, już. I nakieruj się wprost na wieżę. Na nasz cel.
Dobra.
W lewo.
No muszę pójść tam prostopadle, chłopie.
Spokojnie, panowie, pilot wie, co robi. A, jeśli nas blisko wysadzisz wieży, to nikt nas nie zginie.
2, return to formation.
Jeśli daleko i będziemy musieli biec, to możemy dostać ostrzał.
Puszczamy grupę szturmową i zostałem gunnerów i będziemy osłaniać teren.
Dobra, tylko nie miej dużej prędkości też, nie? Wiesz, o co chodzi.
Ups, ogień.
Kurwa, no. Strzelcy, spróbujcie zlokalizować.
Tam zza wieży wali, kurde, jakiś pekarz.
Weźcie go ogniem, tak przyciśnijcie, nie? Czekamy tylko na twój komunikat.
Instrumenty ci podają.
Kurwa, to daleko jest. Wycofaj się.
Wyskakujemy?
Nie.
No ale kurde, już mi prawie silnik leży.
Panowie, do śmigła. Stój!
Enemy fire.
Stój!
Dobra, wyląduj, bo tu nasi. Wyskakujemy, wyskakujemy już. Odejdź od śmigłowca, wyskakujemy.
Chłopie!
Wszyscy wyskakujemy.
Taking fire.
Panowie, krycie, krycie.
2, form on me.
Śmigłowiec, odleć, odleć stąd.
Under fire.
Gunnerzy zostają czy lecą?
Panowie, pod wzgórza, pod wzgórza, zająć pozycję pod wzgórza.
We lost 5.
Ktoś leży z naszych.
Charlie, do dowództwa zgłoście się.
5 is dead.
Ktoś z naszych leży na płycie.
Kurwa.
Tutaj jest deszka u góry. Nie, to ten jest Hilux.
Timek nie żyje.
Sprawdź go ostrożnie.
Okej.
Panowie Charlie, wszyscy do mnie, wszyscy, cała grupa szturmowa do mnie. Myślę, że podejdziemy dżunglą delikatnie. Jeden sprawdza i reszta osłania.
Nekron się zgłasza na ochotnika.
Okej, kolejny Hilux na 100 azymucie po drugiej stronie pasa.
2, fall back.
Pojazd sprawny w miarę?
Ten nie, ten jest uszkodzony.
Da się nim ruszać?
Nie ma kółka.
Darek, przechodzę pod twoje dowództwo.
Aha, dobra.
Przejmujemy to? Czy niszczymy?
A nie, nie da rady, jest uszkodzony. Panowie, ruszamy na 150 wzdłuż tej góry.
Kto to zginął tam na tym pasie?
Tasman, będziesz prowadził.
Klimek. Darek, słuchaj, może strzelamy tą wieżę z granatników.
Spokojnie, spokojnie. Na razie nie zdradźmy pozycji.
Jak coś to dymne, więc mogę postawić zasłonę w razie czego.
Tasman jesteś?
Jestem tu z przodu.
Dobra, Tasman prowadzisz. Pomału, pomału, panowie, wolniej.
Czekaj, bo... Tylko tu jeden z naszych do przodu wydarł.
Nekron, cofnij do oddziału.
Nekron, czekaj.
A, Wrona, mogłabyś stąd odlecieć?
2. Regroup.
Panowie, będę kawałek grywał.
Dobra, biegniemy. Nekron, gdzie ty, kurde, lecisz? Nekron, trzymaj się z tyłu. Za Tasmanem najlepiej.
Jesteś medykiem. Tylko ty możesz leczyć.
Aha, to jesteś z tyłu, idziesz na końcu. Gdybym zginął, Spitfire, przyjmiesz dowodzenie.
Tam dwóch medyków.
Kto przejmuje dowodzenie?
To jest Spitfire. Puśćcie ich dalej, poczekajcie, nie wymijać mnie, poczekajcie.
Przyjąłem.
Cofnąć się za mnie, delikatnie. Ruszajcie. Dwójka rusza. Tak jest, wy idziecie jako zwiad.
Ruszać?
Napalm by się przydał, nie?
Tasman, gdzie jesteś? Tasman, gdzie jesteś?
Blisko przy tym, jakieś 100 metrów od wieży. Ze Spitfire'em.
Zatrzymaj się tam, dojdziemy, będziemy zabezpieczać, wy wtedy doskoczycie do budynku. Na razie się zatrzymaj.
Okej, jesteśmy przy DSK na dole.
Chodź, Razor.
Czekaj, Steve.
Ma koło szturmowe. Koło szturmowe.
Tak.
Słuchaj, może walnąć ze smawa.
Nie można tu wejść? Na tego? Na strzelca?
Można.
Gdzie jesteście, panowie?
O, chyba nie. Zablokowany.
Okej.
Słuchaj, teraz może walnąć w wieżę.
2. Regroup.
Nie, nie, zaczekaj.
Ze smawa.
Nie, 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 nie,
Zaczekaj na nich.
Okej.
spokojnie.
Panie, trzymaj ją, patrz, żeby się coś poruszyło, to...
Dobra, już dochodzimy. Chodź, Razor.
Okay. Czy ja wolałbym właśnie boki, bo z tej dżungli to z tą dupę dostaliśmy, nie?
Mhm.
Razor, przejmij działko.
Nie da rady.
To właśnie nie można wejść.
Nie da rady. Dobra, panowie, Tasman, przewodzisz grupie szturmowej. Ja zostaję tylko z Razorem, będziemy was osłaniać. Podejdźcie pod budynek.
Ktoś straciliśmy znowu kogoś?
To jak Nuna. I Klimka przy lądowaniu.
Chodź.
Jak dobiegniecie, dajcie znać.
Okej, jesteśmy pod budynkiem.
Dobra, Razor, biegniemy, chodź.
Obchodzę go.
Może ja z drugiej strony spróbuję.
Nie, czekaj, czekaj, patrz tu na prawo.
Nie wchodzić ci do budynku jeszcze, przygotować granat.
Okno.
Przygotować granat. Niech ktoś rzuci granat do środka.
Czysto.
2.
Nie, wejście czysto.
Return to formation.
Spitfire, dasz radę rzucić granat?
Na górę.
No, do wejścia. Razor, chodź z tej strony.
Tu czysto jest.
Panowie, tylko uważać ze swoich pleców, nie?
O, ja wchodzę, jestem na górze. Skąd te strzały?
Uwaga.
To Spitfire.
Kurde.
Spitfire, gdzie jesteś?
Nie, za mocno, za mocno poleciał. Właśnie ja tylko rzucam granatami z tym starym modułem rzucania ISO.
Aha, dobra, dobra, nie rzucać już.
Uwaga panowie, wchodzę na górę.
No tam to jest masakra teraz chodzić.
Kontakt uzbrojony na 150. Kurwa, dostałem.
Żyjesz?
Na 150 kontakt uzbrojony, 100, 200 metrów.
Góra czysto.
Do mnie!
Taking fire.
Rzućcie dym, rzućcie dym. Kurwa, nie wejdę.
Razem, zaporowy!
Ja pierdolę, niech mi ktoś wniesie.
Nie widzę go.
Taking fire.
Właśnie nie mogę. Zawierzę, Darek, szybko.
Nie mogę wejść.
Taking fire. 2. Form on me.
Wycofam się za budynek.
Dawaj, dawaj. Razem zaporowy lepiej.
Oberwałem. Nekron oberwał.
Kontakty na 180.
Dobra, zajmijcie miejsce w budynku i spróbujcie wyeliminować kontakty.
Znaczy, Nekron. Każdy dostał, ruszaj.
Czytaj Koliber na radiu krótkie, czy potrzebujecie wsparcia Little Birda, odbiór?
Tak, potrzebujemy wsparcia i to natychmiast na południe od budynku.
Kurwa.
Na południe od budynku portu lotniczego potrzebujemy
Ruszaj!
Do wieży?
wsparcia. Tam kontakty nieprzyjaciela w liczbie około 3 osób.
Za budynek! Kurwa, jebana amunicja.
Jeden zdjęty.
Jestem medyk do mnie. Pomóż mi. Zaraz śmigłowiec tam przywali.
Ja się tam zajmuję.
Mieliśmy kontakty, panowie, 150, 160, gdzieś około dwóch kontaktów. Gdzieś w odległości 150-200 metrów.
Powtórzcie jeszcze raz, gdzie są kontakty nieprzyjaciela, odbiór?
Na południe od wieży.
Ktoś ma dym, niech rzuci granat w tamtym kierunku. Niech ktoś rzuci granat dymny w tamtym kierunku.
2. Regroup.
Okej, Darek, jesteś cały.
Niech ktoś rzuci granat dymny w tamtym kierunku.
No i jeszcze ja jestem ranny. Nekron ranny.
Drugi zdjęty.
Dobra robota.
Ja jestem z tą tasą.
Zaraz cię połatamy.
Dobra, Spitfire, jesteś tutaj czy w budynku?
W budynku do zasłona.
Spitfire jest na górze jesteśmy.
Dobra, Nekron, przeskakuj do chłopaków.
A co mam zrobić, Darek?
Na razie się brońcie.
Zrozumiałem.
Okej, gotowe.
Powtórz, Darek, bo się zagrzali.
Na razie zostańcie, brońcie się.
Koliber, uważaj, jesteśmy na wieży.
Dobra, zostajemy.
Dobra, medyk, przeskakuj.
Mark znowu się przydał.
Medyk, przeskakuj. Dobra, wchodzimy do budynku, wchodzimy do budynku. Kurwa, co to było? Masi.
Koliber ostrzeliwuje, dobrze robi.
Little Bird.
A, niech tylko śmigłowiec nie uszkodzi.
Jeden oberwał.
2, fall back.
Śmigłowiec, jeszcze prośba, spróbuj ostrzelać te wzgórze zaraz za tymi budynkami. Same wzgórze. Nie wiem, czy mnie słyszą.
Zrozumiałem.
O.